Siemanko, witajcie na nowym szczecińskim kanale o Pokemon Go. Ja nazywam się Sławek i dzisiaj przedstawię Wam, jakie Pokemony warto power-upować, żeby nie marnować Stardusta. Odkąd wprowadzono do Pokemon Go Shadow Pokemony z bonusem do ataku i Mega Ewolucję, statystyki poszczególnych Pokemonów uległy diametralnej zmianie. Od razu zapowiem, że nie wszystkie Pokemony, które za chwilę przedstawię, są już dostępne w grze, ale z każdym kolejnym miesiącem mamy coraz to nowe Mega Ewolucje są wprowadzane do gry i warto zatem wiedzieć już teraz, w które Pokemony inwestować i je maksować, żeby gdy tylko wejdą ich mega ewolucje, mieć je najlepsze, jakie mogą być w Pokemon Go. Przedstawię zatem listę po 5 najlepszych Pokemonów danego typu. Na wstępie jednak wyjaśnię, jak zostało stwierdzone, jakie są najlepsze Pokemony danego typu. Mają na to wpływ dwie ważne statystyki. DPS, czyli Damage per Second, i ta statystyka wyjaśnia, jak szybko dany Pokémon zadaje obrażenia. Oraz druga ważna statystyka to TDO, czyli Total Damage Output, czyli całkowite zadane obrażenia przez Pokémona, które on zada, zanim padnie. Tak? Jeżeli pomnożymy te statystyki według pewnego wzoru, to otrzymamy max power danego Pokémona. I ten wzór to max power, czyli damage per second do potęgi trzeciej razy total damage output. Tutaj z góry chciałbym podziękować GamePress za przeanalizowanie statystyk wszystkich Pokémonów, dzięki czemu mógł powstać ten film. Przejdźmy zatem do typu robaczego. Wśród Pokémonów robaczych według GamePressu najsilniejszym Pokémonem będzie Mega Pinsir z Bug Bite'em i X-Scissorem przy maksymalnym CP 4182 i Max Power 2785. Nie jest to nie wiadomo jak dużo, aczkolwiek jest to całkiem niezły Pokémon. Drugi będzie Mega Scizor z Fury Cutterem i X-Scissorem, Max CP 4048, Max Power 2096,3. I pierwszy dostępny z Mega Ewolucji to nasz Mega Beedrill z Bug Bite'em i X-Scissorem, który ma maksymalne CP 3383 i Power 1986. Nie jest to specjalnie za dużo, ale Mega Beedrill będzie jeszcze występował w innych typach, gdzie jest dużo, dużo silniejszy. Kolejny, czwarty, najsilniejszy robaczy Pokémon to Shadow Pinsir z Bug Bite'em i X-Scissorem i jego Max Powerem 1671,3 i Shadow Scizor z Fury Cutterem i X-Scissorem Max Power 1594. Wśród Pokémonów mrocznych najsilniejszy jeszcze niedostępny w grze Mega Tyranitar z movesetem Bite i Crunch, maksymalne CP 5347 i Max Power 4085,6.
Drugi, dostępny już w grze, Mega Houndoom ze Snarlem i Foul Playem, maksymalne CP 3842, Max Power 3292. Kolejny niedostępny jeszcze Pokémon Mega Gyarados z Bite'em i Crunchem, którego maksymalny power to 2924,9. Dostępny kolejny to Shadow Tyranitar z Bite'em i Crunchem, maksymalny power to jest 2705,5. I Shadow Weavile ze Snarlem i Foul Playem z maksymalnym powerem 2655,1. Kolejny typ to typ smoczy. Najlepsze Pokémony typu smoczego. Pierwsze trzy niestety niedostępne: Mega Garchomp, Mega Rayquaza i Mega Salamence. Mega Garchomp z Max Powerem 9428, czyli prawie dwa razy tyle, ile normalny Mewtwo wymaksowany. Masakrycznie mocny będzie, jak tylko wejdzie do gry. Z dostępnych w grze najsilniejszy Shadow Salamence z Dragon Tailem i Outrage'em. Maksymalny power 5898, czyli prawie tyle co Mewtwo. I Shadow Dragonite z Dragon Tailem i Outrage'em, mający max power 5218,5. Strasznie silny jest smoczy typ i warto w te Pokémon na pewno inwestować. Kolejny typ, typ elektryczny. Nie za mocny, ale praktycznie wszystkie Pokémony możemy już w tej chwili mieć dostępne w grze. Shadow Raikou z Max Powerem 3908, Shadow Electivire wymaksowany z Max Powerem 3406,4, Shadow Zapdos kolejny z Thundershockiem, Thunderboltem 3381, kolejny Zekrom z Max Powerem 3207,8 i Shadow Magnezone ze Sparkiem i Wild Charge'em 3060,9, czyli całkiem porównywalne, jeśli chodzi o elektryczne Pokémony i wcale nie takie słabe. Następny typ, typ baśniowy. Niestety najsilniejszego jeszcze nie mamy w grze, Mega Gardevoir, ale jak tylko wejdzie, będzie miał 4905 Max Powera i 80 oczywiście i będzie stosunkowo silnym Pokémonem, jeśli chodzi o typ bajkowy, ponieważ pozostałe bajkowe Pokémony, jeśli chodzi o rajdowanie, tak sobie. Shadow Gardevoir już dostępny z Max Powerem 2359,8. Można je w zupełności spokojnie zastąpić Pokémonami innego typu na rajdach na przykład. Kolejny Togekiss. Tu się akurat niewiele zmieniło. Gardevoir i Granbull. Togekiss 1394 Max Power, Gardevoir 1322 i Granbull 870,3. Aczkolwiek tutaj na przykład widać, jak mocno, prawie dwukrotnie zwiększyły to maksymalnego powera Shadow Pokémony.
Kolejny typ, typ walczący. Najsilniejszych dwóch jeszcze w tej chwili nie ma, ale zobaczcie, jak mega ewolucje zmieniły sytuację. Najsilniejszym Pokemonem walczącym będzie Mega Lucario z Max Powerem 7690, czyli silniejszy niż Mewtwo i to dużo. Drugie miejsce zajmuje Mega Blaziken. Blaziken w ogóle nie był do tej pory brany pod uwagę, jeśli chodzi o najsilniejsze Pokemony walczące. A w tej chwili z Counterem i Focus Blastem, jak tylko wejdzie Mega Ewolucja, będzie miał Max Power 4677,6. Najsilniejszy walczący w tej chwili dostępny w grze Shadow Machamp z Counterem i Dynamic Punch, Max Power 3330,3. Kolejny Mega Gallade, kolejna ewolucja Raltsa, z tym, że typu męskiego, też nie była do tej pory brana pod uwagę w typie walczącym, a w tej chwili, jak tylko wejdzie Mega Ewolucja z Low Kickiem i Close Combatem, będzie czwartym najsilniejszym walczącym Pokemonem w grze. Max Power 2781,6. No i na piątym miejscu nasz bez mega ewolucji Lucario z counterem Aura Sphere 2480,6. Kolejny typ, typ ognisty. No i tutaj już mamy nasze mega ewolucje. Najsilniejszym ognistym Pokemonem w grze w tej chwili jest Mega Charizard Y z Fire Spinem i Blast Burnem. Max Power 7259,1. Kolejny znowu Mega Blaziken, czyli Blazikena warto wymaksować w tej chwili. Z Fire Spinem i Blast Burnem 7118,8 CP. Przepraszam, CP, Max Powera, także mega, mega silny. Blazikena warto w tej chwili na 40 level na pewno maksować. Trzeci pod względem ognistych Pokemonów jest Mega Charizard X z Fire Spinem i Blast Burnem. Max Power 4064,4 CP. Kolejny Shadow Entei z Fire Fangiem i Overheadem 3789 i na piątym miejscu bez mega ewolucji, bez Shadow wersji Reshiram z Fire Fangiem i Overheadem 3683. Kolejny typ, typ latający. Najsilniejszym już dostępnym w grze latającym Pokemonem jest Shadow Moltres z Wing Attackiem i Sky Attackiem. Maksymalny power 4499,4 CP. Kolejny, jeszcze niedostępny w grze Mega Rayquaza z Air Slashem i Aerial Ace'em 4223,1 Max Power. Kolejny Mega Pidgeot, który już jest u nas w grze z Wing Attackiem i Brave Birdem 3160,3 CP. Kolejny Moltres z Wing Attackiem i Sky Attackiem z maksymalnym powerem 2503,9 i Ho-Oh z Hidden Powerem oczywiście latającym i Brave Bird wymaksowany ma max power 1944,6.
Kolejne Pokemony, tym razem typu duchowego. Najsilniejszy, który już niedługo wchodzi do gry, Mega Gengar z Lickiem i Shadow Ballem 7431,8 Max Powera, czyli będzie jednym z silniejszych w tej chwili dostępnych w grze Pokemonów. Warto w niego inwestować, więc warto mieć mocnego Gengara na tą okazję. Kolejny jeszcze niedostępny Mega Banette z Shadow Claw i Shadow Ballem, Max Power 4357, Giratina Origin, która ostatnio była dostępna i dalej jeszcze na dzień dzisiejszy jest dostępna na rajdach, Shadow Claw i Shadow Ball 2641,4 CP, przepraszam, Max Powera, Chandelure z Hexem i Shadow Ballem z 2339,9 Max Power i na piątym miejscu Gengar z Lickiem i Shadow Ballem 2080,9 Max Powera. Kolejny typ Pokemonów, typ trawiasty, jeszcze niedostępny Mega Sceptile z Bullet Seedem i Frenzy Plantem 5517 Max Powera. Na drugim miejscu już dostępny w grze Mega Venusaur z Vine Whipem i Frenzy Plantem ma Max Powera 3389,1. Kolejny Shadow Torterra, Shadow Pokémon, który tak naprawdę jako zwykła forma nie jest aż tak dobrym Pokemonem trawiastym, a w wersji Shadow trafił do najlepszej piątki Pokemonów trawiastych. Z Razor Leafem i Frenzy Plantem ma Max Powera 2486,4 i wyprzedził Shadow Venusaura z Vine Whipem i Frenzy Plantem, którego maksymalny power jest 2465,8. Na piątym miejscu Shadow Exeggutor z Bullet Seedem i Solar Beamem, Max Power 1748,3. Uwaga, uwaga, przechodzimy do Pokemonów typu ziemnego. Najsilniejszy Pokemon typu ziemnego jeszcze niedostępny Mega Garchomp z Mud Shotem i Earthquake'iem, ale jak tylko wejdzie, będzie miał 5531,9 Max Powera wymaksowany. Na drugim miejscu Primal Groudon. Primal Pokemonów, tak samo jak Groudon, jak i Kyogre jeszcze nie są wprowadzone w grze, ale razem z Mega Ewolucjami już zostały zapowiedziane. Maksymalny CP będzie miał 5227, a Max Power 4741,2. Na trzecim miejscu jeszcze niedostępny Mega Swampert z Mud Shotem i Earthquake'iem będzie miał Max Power 2617,7. I dostępny 2 Groudon z Mud Shotem i Earthquake'iem 2062 Max Power i Garchomp z Mud Shotem i Earthquake'iem 1884. Czyli zobaczcie, mieć wymaksowanego Garchompa to już jest jeden z najlepszej piątki z ziemnych Pokemonów w grze, a jak go jeszcze będziemy mega ewoluować, to będzie najlepszym Pokemonem ziemnym w grze, więc jak najbardziej Garchomp warto, warto, warto w niego zainwestować.
Kolejny typ Pokemonów dostępny w grze to Pokemony typu lodowego. Już dostępne mamy Shadow Weavile z Ice Shardem i Avalanche'em. Najsilniejszy Pokemon lodowy. Nie jest zbyt silny, ale Max Power 2408. W porównaniu na przykład do smoczych, które mają ponad 5000, nie są to najsilniejsze Pokemony, aczkolwiek jeśli chodzi o efektywność, na pewno będzie skuteczny. Niedostępny jeszcze w grze na drugim miejscu Mega Abomasnow z Powder Snowem i Weather Ballem, oczywiście lodowym, 2245,7. Galarian Darmanitan z Ice Shardem i Avalanche'em 2056,5 Max Powera. Od razu tutaj zaznaczam, że niestety niedostępna jest druga wersja Darmanitana lodowego, tego wyglądającego jak bałwanek. Sekundę, zaraz wam powiem, jak on się nazywa. Już zerkam, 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 zerkam. Zen Mode. Tak, niestety jest niedostępny w grze, aczkolwiek jeżeli będzie dostępny, to wskakuje na drugie miejsce, bo według statystyk z GamePressu. Wracając do Pokemonów typu lodowego. Na czwartym miejscu Mamoswine z Powder Snowem i Avalanche'em, Max Power 1889,3 i na piątym miejscu wskakuje jeszcze niedostępny Mega Glalie, chyba tak to się czyta, Max Power 1786,5, czyli niezbyt silne, ale warto mieć lodowe Pokemony, bo są efektywne również na przykład na smoki. Kolejny typ Pokemonów, typ normalny. I tutaj jedna mega ewolucja znajduje się tylko na zestawieniu pięciu najlepszych Pokemonów. Mega Lopunny z Poundem i Hyper Beamem 2670,2. No nie jest to fenomenalna siła, aczkolwiek jeśli chodzi o Pokémon typu normalnego, musimy je po prostu omówić. Shadow Porygon Z z Lock On i Hyper Beamem 2238,3. Porygon Z już nie w wersji Shadow, na trzecim miejscu Lock On i Return 1531 Power. Shadow Porygon 2 Lock On i Hyper Beam 962,2 Max Powera i Porygon 2 Max Power 644,1. Czyli Mega Lopunny może jeszcze jakoś by występowała, aczkolwiek no, typ normalny nie jest efektywny praktycznie na nic, więc można je z powodzeniem zastępować na rajdach zupełnie innymi Pokemonami.
Kolejny typ Pokemonów, typ trujący. I właśnie tutaj nasz Mega Beedrill, który już jest dostępny w grze z Poison Jabem i Sludge Bombem, ma dużo, dużo, dużo więcej Max Powera, bo aż 3044. Czyli lepiej jest mieć Mega Beedrilla trującego niż robaczego, zdecydowanie. Jeśli chodzi o drugiego najsilniejszego Pokemona, to Roserade z Poison Jabem i Sludge Bombem 1488,9, czyli już nie taki mocny, dwa razy słabszy niż Mega Beedrill. Shadow Victreebel 1452,9 Max Powera. Shadow Vileplume z Acidem i Sludge Bombem 1425,8 i Shadow Muk z Poison Jabem i Gunk Shotem 1248,7. Kolejny typ, najsilniejszy w grze i właśnie do niego przechodzimy. Typ psychiczny. Jeżeli tylko wejdą mega ewolucje Mewtwo, Mega Mewtwo Y z Confusion i Psystrike'iem, będzie najsilniejszym Pokemonem w grze. Jego max power będzie wynosił 17 tysięcy, to nie jest literówka, 17 033,2. Czyli to będzie mega, mega silny Pokémon, którego no nie ma do kogo porównać tak naprawdę. Mega Mewtwo X z tym samym movesetem będzie miał dużo, dużo mniej, bo 14 960, ale to też będzie mega potężny Pokémon. W tej chwili dostępny w grze Shadow Mewtwo z Confusion i Psystrike'iem wymaksowany jest najsilniejszym Pokémonem dostępnym na dzień dzisiejszy, na dzień nagrywania tego filmu, czyli październik 2020 roku. Max Power wynosi 10 859,6. Kolejny jeszcze niedostępny w grze Mega Alakazam z Confusion i Psychiciem 6686,5 i Mewtwo standardowo, który był do tej pory najsilniejszym Pokemonem w grze, z Confusion i Psystrike'iem z Max Powerem 5994,3. Czyli zobaczcie, jak mega ewolucje zmieniły grę. Do tej pory najsilniejszy Pokémon Mewtwo 5994 Max Power, a w tej chwili ile wymieniliśmy już Pokémonów powyżej tej granicy. Masakra. Shadow i Mega ewolucje, Shadow Pokémony i Mega ewolucje zupełnie zmieniły statystykę gry. Kolejny typ Pokémonów, typ kamienny. I tutaj również króluje Mega Tyranitar, jeżeli tylko wejdzie w grze ze Smackdownem i Stone Edge'em. Jego maksymalna moc to będzie 4374,4. Kolejny na drugim miejscu będzie Mega Aerodactyl z Rock Throwem i Rock Slide'em. Jego maksymalny CP 4118, a max power 3260. Shadow Tyranitar, który już jest dostępny w grze ze Smackdownem i Stone Edge'em, maksymalny power 2769,2. Rhyperior ze Smackdownem i Rock Wreckerem 2437,8 i Rampardos ze Smackdownem i Rock Slide'em 2314,5. Uwaga, uwaga, przechodzimy do kolejnego bardzo silnego typu, typ stalowy. I tutaj, jeżeli tylko wejdzie do gry, Mega Metagross będzie najsilniejszym Pokemonem typu stalowego i dużo silniejszym niż Mewtwo, ponieważ z Bullet Punchem i Meteor Mashem będzie miał maksymalny power 7647,7. Shadow Metagross dostępny już w tej chwili w grze, już przekracza maksymalnym powerem Mewtwo, ponieważ ma 6462,6, czyli kolejny nowy, najsilniejszy Pokémon w grze. Mega Metagross z Bullet Punchem, przepraszam, zwykły Metagross z Bullet Punchem i Meteor Mashem, jego maksymalny power jest 3615,5, czyli jest to Metagross ewidentnie dominuje całą sferę Pokémonów stalowych. Na czwartym miejscu Dialga z Metal Clawem i Iron Headem 2243 Max Power i Mega Aggron, jeżeli tylko wejdzie do gry, 2112,6, czyli Metagross, Metagross, jeszcze raz Metagross, wymaksowany i w wersji Shadow, i w wersji normalnej, później ewoluowanej w Mega, będzie bardzo, bardzo silnym Pokemonem. Kolejny typ, typ wodny, jeszcze niedostępny, ale już zapowiadany Mega Swampert z Water Gunem i Hydrocanonem będzie miał Max Powera 6535, jeżeli dobrze widzę, także będzie najsilniejszym Pokemonem typu wodnego. Zaraz za nim Primal Kyogre z Waterfallem i Surfem 6228,4, jeżeli tylko wejdzie. Mega Blastoise już dostępny w grze z Water Gunem i Hydrocanonem 4441,4, czyli nie przekroczył Pokemonów psychicznych, aczkolwiek jest w tej chwili najmocniejszym wodnym Pokemonem dostępnym w grze. Kolejny Mega Gyarados z Waterfallem i Hydropompą 3604,3 i już dostępny w grze Shadow Swampert z Water Gunem i Hydrocanonem 3379,3, czyli całkiem, całkiem silny. Podsumowując już nasz film, wiemy, jakie Pokemony w danym typie są lub będą w tej chwili najsilniejsze, jak tylko wejdą ich mega ewolucje, więc warto, warto w nie inwestować. W robakach w Pinsira, Scizora na pewno, w Beedrilla, jeśli chodzi o Pokemony mroczne, na pewno Tyranitar, na pewno Houndoom, na pewno Gyarados.
Na pewno Weavile, Shadow oczywiście. Jeśli chodzi o Pokemony smocze, Garchomp, Rayquaza, Salamence to są ewidentnie Pokemony, w które warto inwestować i polować na Shadow Salamence i Dragonite'a. Elektryczne Pokemony, wszystkie w wersji Shadow są dosyć, dosyć wyrównane, ale najsilniejszym bez wersji Shadow oczywiście Zekrom. Pokemony Fairy, Gardevoir w wersji i męskiej, i żeńskiej. Jeżeli wymaksujemy, to Gallade tak naprawdę później przydaje się jako Pokémon walczący, a Gardevoir jako bajkowy. Blaziken, zarówno jako ognisty, jak i walczący. Lucario, to nie muszę tłumaczyć. Shadow Machamp, jeśli chodzi o Pokemony ogniste, Charizardy, obydwie formy, Mega, Shadow Entei i Reshiram, Flying Pokemony, Moltres w wersji zwykłej, w wersji Shadow, Mega Pidgeot na trzecim miejscu, kto jak uważa, Ho-Oh, jak dla mnie jeszcze troszeczkę muszą mu się poprawić statystyki, może jakimś nowym atakiem przeskoczy trochę wyżej. Mega Gengar, no to Gengary bezdyskusyjnie, Chandelury, Litwiki trzeba ewoluować i ja mam osobiście dwa na 100%, więc na pewno jeden będzie wymaksowany na rajdy, a jeden będzie na ligę. Giratina Origin, no to nie muszę tłumaczyć, już dostępna w grze. Jeśli chodzi o Shadow Pokemony, Torterra, Venusaur, Exeggutor są jednym z najsilniejszych trawiastych Pokemonów, zaraz po Mega Venusaurze oczywiście. Jeśli chodzi o Pokemon typu ziemnego, Garchomp, Garchomp, Garchomp. Lodowe, Shadow Weavile już w tej chwili dominuje i galeriański Darmanitan. Oczywiście Mamoswine nie będę przedstawiał, bo wszyscy wiedzą. Pokémon typu normalnego ja bym nie inwestował, szkoda według mnie Stardusta. Ale jeżeli ktoś chce, jak najbardziej wiemy, że Mega Lopunny będzie fajny. Jeśli chodzi o typ trujący, tutaj nasz Mega Beedrill zrobi robotę. Shadow Victreebel fajnie się przydaje na lidze na przykład, na Great Lidze. Szybko atakuje, więc myślę, że warto w niego zainwestować. Psychiczne Pokémony Mewtwo, Shadow Mewtwo i jego mega ewolucje zrobią mega robotę w grze, jak tylko wejdą. Typ kamienny w podsumowaniu. Jeśli chodzi o Shadow Tyrka, jest w tej chwili najsilniejszym Pokémonem kamiennym, aczkolwiek z Max Powerem 2769 nie jest tak silny, jak mógłby być po mega ewolucji w Mega Tyrka na przykład. Tak? On zwykły Tyrek wymaksowany Z movesetem kamiennym. Jeżeli go mega ewoluujemy w Tyrka, jak tylko wejdzie, 4300, no to jest dwa razy więcej prawie niż Shadow Tyranitar. Przepraszam, półtorej razy więcej. Stalowy Metagross, Metagross, Metagross. Wodny. No w tej chwili Mega Blastoise, ale Swampert musi być wymaksowany, bo z Hydro Cannonem i Water Gunem będzie najsilniejszym wodnym Pokemonem. To wszystko na dzisiaj. Zostawcie lajka i subskrybujcie kanał, będzie więcej takich filmów. Dajcie znać, jak Wam się podobało w komentarzach poniżej. Na razie.